Well, I've always enthused about cars, bikes, aeroplanes, anything that moves. Actually, we used to say to my friends back in the days that we race everything that moves and has an engine, or actually even without an engine. And that has actually followed me through to my academic career and obviously followed me through to my job. And so here at endego, we do really very much deal with cars, bikes, aeroplanes, trains, everything that moves kind of thing. All sorts of engineering that you can possibly imagine, other than obviously structural and stuff. Ultimately, we're all very much very passionate about what we do. We're very much engineers at heart, which is what it takes actually to really deliver something really great and makes a big difference in the market as well. Our assets is not our machines, our production lines or anything, is our people. Accordingly, we like to treat them and to cherish them. Well, that helps, there's no replacement for a motivated team. And that makes a huge difference in the market, and that can be seen actually in the way we grow as a company and the way we look the future.
Jako Abris pracujemy tylko z najlepszymi. Stawiamy na dynamicznie rozwijające się firmy, które najlepiej wykorzystują wsparcie finansowe i merytoryczne, które im oferujemy. Dzięki temu spółki, które trafiają pod nasze skrzydła, stają się polskimi i regionalnymi czempionami w swoich branżach. Tak jest też w przypadku endego. To właśnie potencjał, który w nim dostrzegliśmy, zdecydował o tym, że pod koniec 2018 roku Abris stał się właścicielem 85% jego udziałów. Dzięki poczuciu bezpieczeństwa i stabilności, jakie do tego partnerstwa wnosi Abris, endego jest na najlepszej drodze do dalszego, zrównoważonego wzrostu. Z naszym wsparciem bez wątpienia w ciągu najbliższych lat zajmie należne mu miejsce wśród liderów branży na skalę międzynarodową.
Dołączyłem do endego w arcyciekawym momencie. Dzięki wsparciu naszego inwestora Abrisu rozwój firmy nabrał dodatkowej dynamiki. W ubiegłym roku, w przededniu 10. rocznicy, urośliśmy o nomen omen 10 milionów złotych, czyli 24%.
To ogromny sukces, ale w tym roku podwajamy tempo 48%, czyli dodatkowe 25 milionów w obrocie i uwaga, ponad 10 milionów zysku EBITDA. Rośniemy i rozwijamy się w niesamowitym tempie, jednak naszą ambicją i kluczem do sukcesu jest pozostanie wiernym zasadom, na których budowane było endego 10 lat temu. Jesteśmy i zawsze będziemy firmą napędzaną przez pasję.
Z endego jestem niemalże od początku istnienia firmy. Pamiętam, że gdy zaczynałam tu pracę, zespół składał się zaledwie z 7 osób. Jako startup staliśmy przed dużym wyzwaniem, aby wybić się na rynku. Dziś w firmie pracuje ponad 300 osób. To daje nam znacznie większy spokój i swobodę działania i pozwala jednocześnie realizować wiele projektów. Gdy rozglądamy się za nowymi osobami do zespołu, patrzymy nie tylko i wyłącznie na ich kompetencje. Szukamy osobowości, koloru, kogoś, z kim będziemy gotowi usiąść do najtrudniejszego projektu, a po ciężkim dniu zagrać rundkę w piłkarzyki.
W endego bardzo dużo czasu poświęcamy otwartemu dialogowi z pracownikami. Staramy się odpowiadać na konkretne potrzeby, dzięki temu możemy zaoferować inżynierom i projektantom realne możliwości rozwoju, a ich rozwój przekłada się bezpośrednio na rozwój firmy. Tak właśnie powstał i został zrealizowany projekt naszej nowej, nowocześnie wyposażonej prototypowni. Swobodna wymiana pomysłów i spostrzeżeń wśród członków zespołu to część naszego DNA. Bez względu na to, kto zajmuje jakie stanowisko. Efekt? Ludzie lubią przychodzić do pracy.
Nie lubimy monotonii, bo zabija kreatywność, dlatego unikamy jej. Tworzymy takie środowisko, które pozwala pracownikom postrzegać pracę jako coś ciekawego, coś wartościowego i często pytamy wprost, czego potrzebujecie albo co sądzicie, bo to właśnie pomysły ludzi i poczucie możliwości ich realizacji są tym, co napędza endego. Kompetencje i potencjał mają u nas bardzo podobną wagę, bo doświadczeni pracownicy chętnie dzielą się radami z tymi, którzy dopiero co zaczynają. I tak jedni i drudzy rozwijają się u nas dalej, dla każdego znajdzie się coś ciekawego, co oferuje nowe wyzwania. No, potem rozmawiamy o wszystkim przy śniadaniu, obiedzie, bo przy piłkarzykach albo na wyjazdach integracyjnych są już inne priorytety. W połowie 2017 roku w firmie pracowało 100 osób, do końca 2022 będzie nas 320. Jesteśmy bardzo dobrzy w tym, co robimy i cały czas rozglądamy się za kolejnymi wyzwaniami. No i właśnie to sprawia, że ludzie chcą być częścią tej przygody.
No a wizyta w Oplu w studiu designerskim to było też super przeżycie. Wtedy widziałem faktycznie, że modele w skali 1:1 po prostu są rzeźbione. I widziałem tam tych ludzi, którzy tam szlifowali, dopracowywali to wszystko. Potem to wszystko jest skanowane, no i nakładane są powierzchnie takie klasy A.
No i potem my przystępujemy do akcji. Automotive. Od tego wszystko się zaczęło. To takie nasze jakby origin story. 10 lat temu prawie nikt nie myślał o tym, że będziemy projektować części dla super samochodów, takich jak Tesla czy Lotus. Samochody osobowe to oczywiście nie wszystko. Pojazdy specjalistyczne, małe ciężarówki, części do statków, samolotów oraz całe pociągi. Maczamy palce we wszystkim, co jeździ, lata lub pływa. Przykładamy szczególną uwagę do dbałości o detale, graniczącą z obsesją. Ale to właśnie dzięki temu, koncentracji na precyzji wykonania, wydajności i trwałości, nasze zaangażowanie w projekt to jednocześnie gwarancja jakości.
Wyobraźcie sobie, że macie już gotowy projekt. Wszystko działa, razem z zespołem zrobiliście kawał dobrej roboty. I nagle klient prosi o zmniejszenie płytki o 70%. Do tego trwa pandemia, więc wszelka komunikacja jest utrudniona. Tak było z projektem schodołaza, nad którym pracowaliśmy. Ale jak zawsze daliśmy radę. Umiejętność improwizacji, nieszablonowe myślenie to właśnie my. Portfolio endego uległo w ostatnich paru latach znacznej dywersyfikacji. Zauważyliśmy okazję do rozwoju i z niej skorzystaliśmy. W jednym z naszych nowych oddziałów, tutaj w Gliwicach, stworzyliśmy własne laboratorium. Umożliwia nam budowę i testowanie urządzeń elektrycznych, płytek PCB i innych projektów elektronicznych oraz wykonywanie benchmarków. Na każdym kroku myślimy o przyszłości, na przykład o rynku aplikacji mobilnych. Jesteśmy też jednym z najbardziej doświadczonych partnerów w zakresie projektowania wiązek elektrycznych dla branży automotive. Mówiąc wprost, oferujemy praktycznie nieograniczone możliwości. Sky is the limit.
Endego to przede wszystkim ludzie. Nasi konstruktorzy, inżynierowie, programiści, elektrycy, elektronicy, analitycy i wszyscy pozostali pracownicy. Praca nad czymś, co naprawdę kochamy, nazywa się pasją. Wierzę, że każdy z Was każdego dnia realizuje w endego swoją pasję.
Z firmą jestem związany od samego początku. Miałem przyjemność obserwować z bliska rozwój firmy na przestrzeni ostatnich 10 lat. Pracę rozpocząłem na stanowisku konstruktora, co pozwoliło mi zdobyć ogromne doświadczenie w zakresie specjalistycznego projektowania. Dzięki tej wiedzy mogłem realizować i koordynować bardzo ciekawe projekty z branży automotive i nie tylko. Od 2012 roku endego przeszło daleką drogę od lokalnego gracza specjalizującego się w branży automotive. Dziś jesteśmy firmą o międzynarodowym zasięgu z 7 siedzibami w Polsce, Niemczech i Stanach Zjednoczonych. Jesteśmy nie tylko inżynierami, ale też innowatorami. Stamos, a co przyniesie przyszłość?
What the future holds for us? Well, if this is just the beginning, brace yourself. So We are endego. Yeah? We have some amazing people, as you can see here. We have grown fantastically last year through the difficulties. So we have a really solid plan to grow further this year, 330. We're looking to grow further into electronics, the software, through M&As, through organic growth. Our sales team is growing, expanding globally, Germany, US, Japan, China, next. So you name it, the only way is up. Coming from a blazing track already, we look forward to what the future holds. We have a very exciting future ahead, and ultimately, we want to provide the most innovative solution, whatever the challenge. We are endego.